What the fuck?
Co tam się dzieje?
No siema, kurwa.
Dobra, gostek, parkour, oh shit.
Co tu się kurwa dzieje?
Aha, to już zaraz, what the fuck, co się dzieje? O shit, czy mi znowu
No hejka.
Now, recently a Haitian gang lord died.
skraszowało grę? Kurwa, co jest?
Apparently.
Czy to jest kurwa czołg? A yeah. No siema elo, z tej strony Kokos i witam was w kolejnym odcinku z GTA Vice City. Siemano. Ty, co to za bracia bliźniacy, what the fuck? No siema, witam bardzo serdecznie. Troszeczkę podejrzane jest to, że wyglądacie tak samo. Proszę opuścić ten pojazd w trybie natychmiastowym. Dziękuję bardzo serdecznie. Okej, ten ewidentnie ma wszystko w piździe. Giń! O, więc zaczynamy nasz kolejny przecudowny odcinek z tej jakże przecudownej giery. No i jesteśmy tutaj gdzieś na tej wyspie, generalnie w tym oto tutaj miejscu i mamy misję dla pana D. Nie jestem pewien, kto to jest, ale no podjedziemy, zobaczymy, o co tu chodzi. Witam bardzo serdecznie, witam, witam. Giń! Ty, what the fuck, tu jakieś gangusy są, witam. Siema chłopaki, tu oni mają broń. Ciekawe, czy zaczną do mnie strzelać, jak ja zacznę do nich strzelać. Wydaje mi się, że mogłoby tak być, no mogłoby tak być. Wszyscy z pistoletami chodzą. No cóż, może być nieciekawie. No dobrze, w takim razie wbijmy tutaj, no i zobaczymy, kto ma dla nas misję tym razem. To jest chyba misja u pana Ricardo Diaza.
Come on, baby, come on!
Dokładnie, u pana Farquada.
Yeah! Yeah! Ah! Stupid horse! I'll chop your head off!
Co jest kurwa?
Who is this thickhead?
Tommy Vercetti. You remember me.
Excuse me, I'm a little anxious.
Gang hawajskich koszul.
Never trust a goddamn horse! You do a good job. You work for me now.
I work for money.
As I said, amigo, you work for me now.
I work for money.
Shut up! Some Judas has betrayed me. He thinks I don't know how much money I should be making. But stealing 3% is as good as stealing 100%. No one does this to me. No one. You follow him from his apartment, and you see where he goes. Later, we will kill him.
O nie.
This asshole thinks he can mess with me? If this is the best Vice City has to offer, this is gonna be easy.
Okej. Znowu misję śledzenia, no ja pierdolę. Myślałem, że troszeczkę odpocznę od nich, od Assassin's Creed'a, no ale jednak nie. Gramy w GTA Vice City i również mamy śledzić jakiegoś śmiecia. No trudno, no trudno. W takim razie, gdzie ja mam jechać w ogóle? Gdzie to kurwa jest?
Tutaj. What the fuck?
No dobrze, w takim razie spróbujemy tam podjechać, no i zobaczymy, na jakiej zasadzie będzie się opierać ta misja. Mam nadzieję, że nie będzie generalnie wkurwiająca. Biorąc pod uwagę to, że mamy kogoś śledzić, no zobaczymy, zobaczymy.
Póki co spróbujemy tam podjechać i nie umrzeć po drodze, bo to może być też dosyć ciężkie, nie powiem, że nie, biorąc pod uwagę to, że jadę na motorze, o kurwa. No shit. Tego nie było, tego nie było. Fajnie w ogóle, że po upadku straciłem jedynie kamizelkę kuloodporną, a nie życie, no ale okej. Dobrze, witam bardzo serdecznie. Popatrz przez okno, aha, dobra, nie ma problemu, już tam wjeżdżam, ty, jakie schody dojebane, siema, co tam się dzieje? Ty, what the fuck? Mogę sobie telewizję za darmo poglądać. Zajebiście, witam, witam bardzo serdecznie. Zajebisty pokój.
No siema, kurwo.
Cztery ściany, nawet wejścia nie ma, o. Halo, to fuck, uciekł przez dach, goń go, ale nie zabijaj. O kurwa, co jest? On do mnie strzela, jak ja mam go nie zabijać? Dobra, gostek, parkour, oh shit, parkour, parkour. Gonimy go, gonimy go przez dachy, niczym w Assassin's Creedzie. Widzicie, wszystko się zapętla. Wszystko się zapętla, życie to symulacja. Czemu to są beczki, kurwa, wybuchowe? Czy nie mogę go zabić generalnie, więc... O kurwa, co jest? What the fuck, man? Ja na Faggiosie mam spierdalać. Aha, dobra, to zajebiście, znaczy go gonić. Nie ma problemu. Nie ma problemu, Faggios to jest to. To jest to. Teraz szybki pościg. Pościg na Faggiosie. Tego nikt się nie spodziewał. Ty, ale on mi kurwa zaszczeli. Dobra, ja muszę manewrować lewo, prawo, lewo, prawo. Wtedy nigdy mnie nie trafi. On ma, ej, ma minus 3000, przebił mi kurwa oponę, ginę. Nie no, nie wytrzymam. Dawaj tę taksówę, szybko, szybko, nie ma czasu, kurwa, gościu. Gościu, nie ma czasu, dawaj to gówno. Jadę, jadę za nim, god damn it. No nie wierzę, że akurat w oponę musiał strzelić. Akurat w momencie, gdy powiedziałem, że ma chujowego aima. On ma aima minus 3000, no nie wytrzymam. Dobra, ale spokojnie, teraz mamy już pojazd i to normalnie z dachem, także nie będzie tak łatwo mnie zabić, chyba że wysadzi mój pojazd, ale to też generalnie pewnie by zajęło trochę czasu, zanim zestrzeli mnie, to no troszeczkę, o kurwa. Nie, o, co tu się Pomocy.
Co tu się kurwa dzieje?
Dobra, spokojnie. Generalnie, no, ja jebie, już mi się dymi, no nie wytrzymam, przecież to jest niemożliwe, już mi przebił, kurwa, ja oponę. Szybko, szybko jakiś pojazd. Dobra, daj tego pereniala, gostek, kurwa, wysiadaj, nie ma czasu na wyjaśnienia. Rekwiruję ten pojazd w imieniu polskiej policji. Szybko. No jak ja mam to kurwa zrobić?
O, o, o.
O kurwa nie! O. Dobra, jesteśmy tu z powrotem i spróbujemy jeszcze raz zrobić tą misję. Miejmy nadzieję, że tym razem mnie nie oszukają perfidnie, no bo nie wiem, co to miało się tam wydarzyć, no.
What the fuck, man? What the fuck? What the fuck, man?
No ja pierdolę. No ja jebie, przecież ta policja nie potrafi jeździć. O, ty, dobra, ja mam pewien pomysł, tylko będziemy potrzebowali dosyć szybkiej i wytrzymałej fury, tylko nie wiem, która taka znajdzie się tutaj, no. Generalnie taksówa nie jest chyba najlepszym wyborem.
Wpadłem na taki genialny plan. Ty, o kurwa, what the fuck, co tu robi samochód Sweeta z GTA San Andreas? Dobra, może być, w takim razie, może być. Mam generalnie pewien plan, bo my biegamy tutaj po tych dachach, jeżeli się nie mylę. No i on wyskakuje gdzieś mniej więcej tutaj chyba. O, tu w tym miejscu. No i on wsiada do tej swojej fury i jedzie. No i jeżeli ja bym na przykład zaparkował tutaj tego Greenwooda Sweeta, what the fuck w ogóle. No i to wygląda identycznie, nie? To troszeczkę podejrzane. No i jeżeli bym zostawił tutaj tą furę, to zobaczymy, czy ona jakby będzie, jeżeli ja zacznę następny etap tej misji, czy ona zniknie. No bo łatwiej by było generalnie uciekać jednak samochodem niż tym Fagiosem, w sensie gonić tego chłopa. No ale nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, witam bardzo serdecznie, jesteśmy tu z powrotem. No i pewnie znowu będziemy musieli go gonić. Sobie wybiorę... Ty, ja nie mam pistoletu w ogóle. A nie, mam, dobra. Biorę sobie pistolet tak na wszelki wypadek. Ja nie wiem, po co tam są te wybuchowe beczki u góry.
No siema, kurwo.
Troszeczkę myślałem, że one wybuchną, jak ja wyskoczę i tak zrobimy taki filmowy, filmowy efekt, wiecie, o co chodzi, ale no chyba nie, chyba nie, niestety. Dobra. Okej, nie pozostaje nam obecnie nic innego, jak gonić tego śmiecia znowu po tych dachach. Oczywiście zapierdalam z prędkością świata, no już go dogoniłem, nie, generalnie, także no cóż, dobra. <laughs> Musiałem, musiałem. <laughs> Tak jest. No, what the fuck. Ty, no i stoi mój Greenwood. <laughs> Tak jest, mam 200 IQ. 200 IQ, szmato, tak jest, tak jest, wsiadaj szybko. Ty, co to kurwa płonie? Nie mam pojęcia. Dobra, jeżeli będę się trzymać na tyle daleko, żeby on jakby nie strzelał do mnie w miarę, ale żebym go nie zgubił, to może to jest genialny plan, ty. No bo jeżeli ja będę jeździć tak dosyć blisko niego, to on będzie walić we mnie w każdą kulą i mnie dosyć szybko zniszczy. Ale jeżeli będę się trzymać dosyć daleko, to chyba nie powinien. O kurwa, co jest? Co on robi? Chyba nie powinien mnie tak dojebać. Chyba żebym w ogóle jechał na przykład sąsiednią drogą, ale nie, bo wtedy mogę go zgubić. Wydaje mi się, że to nie jest chyba najlepszy pomysł. Jedźmy póki co za nim, ale troszeczkę dalej, troszeczkę dalej. Chyba powinno być git. Nie strzelaj do mnie, debilu. Gin! O! Okej, ty, what the fuck, jaki unik zrobił chłop. Niemożliwe. Niemożliwe. Dobra, jestem ciekaw, jak daleko mamy za nim jechać. Do tego etapu wcześniej nam udało nam się dojść. Czyli co ja powiedziałem? Nie wiem pojęcia. Ale giń! I ty też. O. Dobra, póki co jest naprawdę stabilnie. Na razie się nie dymie, także jest git. Tu się schowam za tym Greenwoodem, będzie elegancko. Gościu, nie strzelaj do mnie, ja cię tylko śledzę. Cię tylko śledzę. Giń! O, czemu oni tak unikają moich przejazdów? O, no to jej się nie udało niestety. Ty no przebił mi oponę śmieć, no jak to jest możliwe, no. Ja jebie, przecież on ma takiego aima, to jest niepojęte. Chłop przez drzewo przebiegł właśnie na moich oczach. Póki co jest dobrze, póki co jest dobrze. Obym się nie dymił, nie? Bo jakby jeszcze bez opon mogę jechać, ale jak zacznę się palić, to trochę średnio to wyjdzie. Ale póki co jest naprawdę dobrze. Dobra, gdzieś skręcił tu w lewo. Halo, gdzie ty jesteś, gostek? Przestań zdupcać. Bo żeby na Harley'a wsiąść. Wtedy się wystraszy się mnie. Gdzie ty jedziesz, gościu? O, no, what the fuck, chłop mi pod koła wbiegł, no pojebało go chyba.
Ty, gdzie my jedziemy? Czy my jedziemy na drugą wyspę? Czy ona się odblokuje w końcu? Niemożliwe to jest. W końcu odblokujemy drugą wyspę. Chyba. Albo nie? Nie, bo to jest ta taka mała wysepka jakby pomiędzy. Tam jest chyba dalej zablokowana, chociaż nie wiem, bo nie widzę. Nie załadowało się. O, dobra, teraz. No niestety dalej jest zablokowane, ale chyba już dojechaliśmy. Tu gdzie mieliśmy dojechać? Czy nie? Bo on stoi, halo. O, okej. What the fuck is going on, man? O, misja zaliczona. Aha, i to tyle? No, okej. Jest tu kto? Siema, ziomuś. Witaj. O, ty kurwo! Giń! Giń! Czy nie zaczną do mnie strzelać? <laughs> Troszeczkę o tym nie pomyślałem, ale chyba nie. Okej. Co to jest za miejscowo w ogóle? Jakieś gangusy, tu jakieś gangusy biegają. Boję się. Ale fajną furę mają, także ją zawinę. <laughs> Tak jest. Tak jest. Żegnam bardzo serdecznie. Ja należę do waszego gangu. Proszę się mną nie przejmować. W ogóle tutaj też są jakieś nieruchomości, które można kupywać. Proszę bardzo, tu na przykład mamy studio filmowe, ale nie można go kupić obecnie. Wygląda ono identycznie jak w GTA San Andreas, <laughs> ale to nie jest istotne. Dobra, w takim razie tą misję udało nam się zrobić. Generalnie poza odcinkiem dowiedziałem się kilku ciekawych rzeczy. Między innymi na przykład to, że również tutaj można wykonywać... The fuck? No to jest ten... Jest ta piguła spowalniająca czas. Również w tej grze można wykonywać misje, na przykład karetek i tak dalej. I z tego co wiem... Chwileczkę, chwileczkę. Przepraszam, o... Z tego co wiem... O, to też wezmę. Z tego co wiem... The fuck? Okej. Z tego co wiem... Giń! Z tego co wiem... O kur... Z tego co wiem, tutaj również można wykonywać misje karetek i tak dalej. I na przykład można wykonać również misję rozwożenia... Nie, no to... Można również wykonywać tutaj misję rozwożenia pizzy. No i te misje rozwożenia pizzy zwiększają nam zdrowie chyba. No, to jest w ogóle darmowa kamizela. Ciekawa opcja, ciekawa opcja, to ja bym sobie wziął. Jak za darmo, to bierę. Robiąc misję karetki, chyba dostajemy nieskończony sprint. Robiąc misje policyjne, dostajemy większą kamizelkę kuloodporną. Zwiększa nam się to do 150, jeśli się nie mylę. Także myślę, że w którymś momencie poza odcinkami to sobie zrobię. Wątpię, żeby to było na tyle ekscytujące, żeby to... Ja pierdolę! Żeby to pokazywać na odcinku. Pewnie to będzie totalnie wkurwiające, ale to no cóż, no cóż. Ty, co to jest za... Halo? Czym to jest kurwa mięsny otwarty? Siema. Siema. O, to jest ta paczuszka. Tutaj też podobno za każdą dostajemy $100, jest ich 100 generalnie do zebrania. Także można ciekawą forsę sobie zarobić. Tu są... Co to kurwa jest? Jakaś biżuteria? God damn it, god damn it. Czemu tu takich dziwnych sklepów po prostu można wejść? Nie mam pojęcia, ale dobra. Nie pozostaje nam obecnie chyba nic innego jak... O, tutaj jest ten skuter. Kurwa, ja nigdy nie dokończę żadnej swojej myśli w tym odcinku. To jest taki chaos, co tu się odpierdala, ty? Czemu tu jest tasak? What the fuck? Czemu mnie Nie. Dobra, wsiadamy na pizza boya. Ty... Aha, what the fuck, co się dzieje? Ale ja nie chcę rozwozić pizzy.
Nie teraz, w piździe to mam. Wracaj na skuter. Ja w piździe to mam, nie będę teraz misji robić pizzowych, no bez przesady, no bez przesady. No, co wy kurwa robicie? Przecież oni nie potrafią jeździć. Dobra, muszę jak najszybciej zniszczyć ten skuter i wtedy chyba będzie git, także spróbujemy go wyjebać do morza i wtedy chyba będzie okej, tylko nie wiem, gdzie bym mógł to zrobić, chyba gdzieś tu może? Proszę bardzo, cyk! O, no, nie wierzę, że nie trafiłem, nie? Prawie sam spadłem do wody, ale nie trafiłem skuterem. No, <laughs> hehehe, tak jest. Zniszczyłeś skuter, jesteś zwolniony. Przepraszam, przepraszam, nie chciałem, znaczy chciałem. <laughs> Wydaje mi się, że... What the fuck? Wydaje mi się, że nieskończony sprint to będzie tak OP gówno. Zobaczcie, jak ja szybko teraz zapierdalam z buta. No i mając nieskończony sprint nie będę potrzebować tak naprawdę żadnego pojazdu już nigdy w życiu. No, okej. Także no OP gówno, OP gówno. Myślę, że na pewno się tym zainteresuje. Ale tak jak już mówiłem poza odcinkiem, póki co jedziemy na kolejną misję dla pana Diaza. Diaza! O, ty, a co to? Ty kurwa, to jest maczeta? What the fuck? Co to robi maczeta na moście? God damn it. No to coś jest ciekawego? Witam bardzo serdecznie. Ty, kolejna paczka, ja pierdolę, co tu się dzieje, ty? <laughs> Co ja robię w tym odcinku? What the fuck? To tu jest w ogóle zip. A to jest ten sklep, co był też w GTA San Andreas. Tam ciuchy autentycznie można było kupywać. Ale wątpię, żeby akurat tu można było takie rzeczy robić. W ogóle ten budynek jest wysadzony autentycznie. Może pozbieram sobie też te paczki, zobaczymy, że to jest fajny, fajny generalnie zastrzyk gotówki. Ja wydaje mi się, że to nie będzie aż tak trudne. Tylko że no przydałoby się pewnie odblokować drugą część mapy, bo pewnie część z nich znajduje się właśnie tam. No ale dobra, póki co jedziemy do pana Diaza, no i zobaczymy. Zobaczymy, co tym razem dla nas przygotował. Witam bardzo serdecznie. Czy teraz będę musiał tam znowu pojechać i go zabić, tego typa, którego goniliśmy? Pewnie tak. Czas apokalipsy 86.
What kind of incompetent fool are you? Fool! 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 Tommy!
What, Ricardo?
These idiots, they're always trying to screw you. That's the problem with this business. What do you think you're doing?
Kurwa, to była dynastia Ming.
These pricks have failed me miserably.
Pojebało cię?
Soon any mom and pop will think they could sell Gallo in Vice City. What next, huh? The stinking mafia? That gang place is a fortress at ground level. So Quentin here, Quentin, Quentin!
O, Quentin. O, siema Quentin, witam bardzo serdecznie.
He'll fly you over the area. Eradicate them! What do you think you're doing?
Skąd cię kojarzę, Quentin, generalnie?
What are you doing here?
Hey, I've been asking around. It's obvious that Diaz jumped the deal and iced my brother.
And he'll kill you too.
I can take Diaz.
No, listen to me. I'll handle Diaz. He's beginning to trust me.
Ty, do Mavericka wsiadamy. O, czy ja będę musiał tym latać? Nie. Okej, dobra, chyba nie.
One thing puzzling me.
No, dobra, ja mam napierdalać.
What's with Quentin?
Ja mogę radio zmienić. Gyn, gyn, gyn. O.
Quentin Vance. Vance?
Your name's Lance Vance?
<laughs> Lance Vance?
Hey, I got enough of that at school.
<laughs>
Lance Vance, you poor bastard.
Lance Vance.
Where the hell are we headed anyway?
Lance Vance aka Quentin, aka Jackson, aka Michael.
Prawn Island. You ever fire one of those from a whirly?
O.
No, I'll get a bit of practice on the way, though.
Gincie, z czego ja napierdalam, ty? Czy ja napierdalam? Gincie, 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 zabiję wszystkich. O.
Okay, we're almost there.
Ja do kogo ja mam strzelać?
We'll make a couple of passes.
Nie wiem, czy akurat do niego.
Now take out as many guns as you can. Then I'll set you down, and you're on your way.
To fuck, czemu tu jest jakiś plan? Aha, to tak, to jest to studio filmowe, no tak. Później cię wysadzę, dobra. Do kogo ja mam strzelać? Pewnie do bandziorów na dachu. Gincie, gincie.
Damn, look at the walk-off.
Tak jest, tak jest.
Take out some of those guns.
Tak jest. Tak jest, same heady, same heady. Dobra, jak najwięcej wybuchów jeszcze przy okazji. Czy na balkonach tutaj również będą przeciwnicy? Strzelam, że tak. O, już tam biegną, ale banie wyrwał. Wyrwał na biegu. Wyrwał na biegu. Dostają po kolanach i giną generalnie, także no nie są zbyt wytrzymali, <laughs> szczerze mówiąc. Ale nie żeby mi to przeszkadzało. Nie żeby mi to przeszkadzało. Generalnie ci też nie żyją. Tego Bobcata mogę wysadzić, siebie też. Siebie też. Jak tam życie śmigłowca? Nie no, wszystko git, wszystko git. Wysadzam wszystko, wszystko co mogę wysadzić, wysadzę. Przysięgam, przysięgam, że to zrobię. Jeszcze ktoś został? No ewidentnie, tylko nie wiem gdzie. Albo nie? Okej. Chyba uciekł. A tu są, dobra, grają kurwa w tenisa. Tylko generalnie to wasza Hawira dosyć rozjebana jest. Nie wiem, czy zauważyliście, koledzy, ale tak właśnie jest.
This thing ain't cheap to fix. Take them out!
Ja strzelam tutaj prostymi faktami, prostymi faktami, prawdziwy real talk. Prawdziwa mowa, prawdziwa mowa. O, ty, tu jest ich jeszcze więcej. Skąd wy się bierzecie, ty? To jest niemożliwe. Niemożliwe, że was tyle tu jest. Dobra, to też zniszczę na wszelki wypadek, jakby ktoś chciał stąd uciekać. Nie zostawiamy żadnych świadków, żadnych kurwa świadków. O, co to było?
Okay, you're on your own from here.
Okej.
Good luck, brother.
Działam teraz sam? O kurwa, ty, ale oddali mi mojego... What the fuck? Oddali mi moją karabajnę, o. Dobra, ale nie wiem, czy ja chcę akurat z tego karabajna napierdalać. To ktoś do mnie strzela, nie wiem, czy z góry, z dołu? Skąd? Skąd on mnie napierdala tej... Nie, tu góry chyba. O, z uzykiem mogę biegać. Dobra, spróbujmy wejść tu jakoś. Czy da się tu jakoś wejść? O, da się. Siema. O kurwa, ile was tu jest? Nie, nie, o, okej. Czy tutaj naprawdę nie da się biegać i strzelać jednocześnie? <laughs> O kurwa, już się tego boję. To jest chyba najgorsza opcja, jaka może istnieć, tylko... Nie, bo z pistoletem da się biegać i strzelać na szczęście, tylko no to nie jest tak OP gówno. No, jebie. Dobra, z Krugera, z Krugera, wychodzę i napierdalam. Ale dostał banie. O, tam jest kolejny. Nie wiem, czy on dostaje przez te barierki? Dostał ewidentnie. Ktoś tu jeszcze do mnie napierdala, tylko nie wiem gdzie. Tutaj? No skąd? Chłop w ogóle wpadł gdzieś tu do środka. Nie mam pojęcia. Ale ewidentnie do mnie nakurwia skądś chłop. Tylko skąd?
A z dachu, tylko nakurwia do mnie przez dach i mnie widzi niby. To jest dosyć... O, shit, to jest dosyć ciekawe.
No hejka.
No ale dobra. Czy ty zdechłeś? Zdechłeś ewidentnie. Witam. A, bo te czuszkę miałem podnieść, okej. Czaję, czaję. Czy teraz Lance Vance, aka Quentin, aka Jackson przyleci po mnie? Ewidentnie. Tylko mnie nie skoś, kurwa, tym progiem, czy jak to się nazywa. Tą nartą śmigłową, czy coś. Oh yeah, misja zaliczona. No i to ja rozumiem, to ja rozumiem. To jak szybko misje te lecą, to jest niemożliwe, nie? To jest autentycznie niepojęte, jak to szybko leci. No ale dobra, udało nam się to zrobić. Także myślę, że bez problemu, w ogóle to jest jeszcze jakaś piguła. Możemy zrobić jeszcze jedną misję, ale czy... Chciałbym zapisać w ogóle... O, ktoś do nas dzwoni.
Tommy, it's me, Colonel Cortez. Look, senor, I believe you are a man who can get things done.
O.
So please help me. You can find me at the boat, huh?
Okej. Aha, i nagle mamy... What the fuck? Nagle mamy aż 3 misje do wykonania. U pana A, u pana C oraz u pana D. W takim razie, dla kogo byśmy mogli wykonać misję? Myślę, że zrobimy sobie co najmniej jeszcze jedną, ale nie jestem pewien dla kogo, ale póki co chciałbym pojechać zapisać tak na wszelki wypadek, bo nigdy nie wiadomo. Ja pierdolę. No dobra, jesteśmy tutaj. Myślę, że wykonamy sobie misję dla pana A. Jak on się nazywał? On się nazywał jakoś tak pojebanie. Jak on się nazywał? On się nazywał Avery Carrington, czy jakoś tak. To jest dosyć pojebanym imieniem. Myślę, że możemy wymyślić dla niego jakąś, no, prostszą zamianę, na przykład Andrzej Korkociąg. Myślę, że to jest git generalnie imienie. Dla niego szczególnie. Także zaczynamy dla Andrzeja misję, która nazywa się... Tak. To jest pogrzeb chyba?
Tommy, this is Donald Love.
Nie mam pojęcia.
Donald, this is Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to these parts. Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something.
I co jest? Czemu się zwiesiła cutscenka?
Fashion gang war.
Halo?
That may be going too far in this case.
What the fuck?
Now, recently, a Haitian gang lord died.
Czy mi znowu skraszowało grę? Kurwa, co jest?
Apparently,
No dobra, czyli póki co nie wykonamy misji dla pana Andrzeja niestety. Nie mam pojęcia, co jest z misjami u niego, ale jak widać, no, pojawiają się jakieś problemy. Możliwe, że będę musiał zainstalować, nie wiem, może jakieś inne spolszczenie czy coś. Wydaje mi się, że to jakby powoduje jakiś tam problem. Nie wiem za bardzo dlaczego. No ale trudno, no ale trudno. Zrobimy tą misję w następnym odcinku. Pewnie znowu będę musiał odinstalować. Ja pierdolę! Będę musiał odinstalować to spolszczenie, no i wtedy będziemy kombinować. No ale póki co podjedziemy za ten czas do pana C. Nie pamiętam, jak się nazywał. Jakiś kurwa Cortez Diaz, nie wiem. Jakiś parking podziemny. The fuck? Niezła fura, Banshee, no i to mi się podoba. No, tu mamy jeszcze paczuszkę kolejną. Ty, mamy aż 5, god damn it. Ty, w ogóle ja mam aż 10 tysięcy. Jeszcze możemy generalnie ten pistoleros tutaj zebrać, co się znajduje. Witam, cyk, elegancko, za darmożkę uczciwa cena. Witam bardzo serdecznie, panie Cortez Diaz González Hernandez.
Yes, was pleased and would like to meet you again.
Tak jest, no i to mi się podoba.
Is that a good Thing?
Of course, although I'm starting to think that Diaz was responsible for our unfortunate loss.
Dobra nazwa misji.
What makes you say that?
One does not wave accusations at a man like Diaz. I'm merely thinking out loud. No matter. I have a proposal that you could profit from.
I don't have time to run more errands, Cortez.
I would have thought a man with such dangerous dates would be hungry for opportunities. Please, Tommy, at least hear me out.
Go on.
I have a buyer for a piece of military hardware that is being taken through town. Pick it up for me, and once you get it, I want you to call me immediately. Then...
Dobra, co mam zrobić? Przechwyć wojskowy sprzęt? What the fuck? Okej, to brzmi ciekawie, ale ja bym furę zamienił. <laughs> Tak jest, tak jest. Wyciągamy od razu Uzika, bo myślę, że może się przydać. No i jedziemy w tamtą stronę. Gdzie to jest dokładnie na mapie? Czy to jest na drugiej...
Czy to oznacza, że odblokujemy drugą część mapy? Czy to to oznacza, czy mi się wydaje?
Dobra, czy ja mogę teraz tędy dojechać tam, czy nie? <gasps> Ty.
Ty, chyba mogę.
Oh shit. No dobra, czyli w końcu udało nam się odblokować drugą część mapy. Oh yeah, oh yeah. No i teraz będę mógł... Co to kurwa było, ty? Już myślałem, że mi grę wysypało. Okej. What the fuck, what the fuck? Nie mam pojęcia, co to miało być, ale mamy to. Druga część mapy odblokowana, kolejna wyspa, po której możemy się poruszać. Ty, co to jest? Witam. Ty, tu można też wejść? To jest zajebiste, nie? Autentycznie, fajnie to wygląda, że do takich budynków można wejść. O, tu jest kolejna paczuszka, witam. Witam w kebabowni. Niezła kebabownia. Paczkę zabiorę. No i co? Jedziemy chyba stąd. Spróbujemy w takim razie wykonać tę misję. Co ja mam tu zrobić? Czy to jest kurwa czołg? Nie. Co ja mam zrobić teraz? Znajdź sposób na porwanie czołgu. Pewnie nie ma problemu. Myślę, że taki sposób będzie git, czy nie? Czy nie będzie git? <laughs> Ty chłop mi czytaka chciał zajebać. Nie no, nie no, nie wytrzymam. Gincie! Wszyscy musicie za to zginąć. Nikt nie może przeżyć, nikt. Czy ja dostaję boosta? Ty, trafiłem w helikopter? Nie, chyba nie. Nie wiem. Co to znaczy wybuch? Czy to znaczy, że ja wybuchnę za tyle, czy o co tu chodzi? Nie mam pojęcia, ale muszę gdzieś generalnie jechać stąd i schować ten czołg. What the fuck, tego to się nie spodziewałem, że będziemy czołgiem jeździć w tym odcinku. Okej, dobra, to mi się podoba. Nawet nie wiedziałem, że w tej grze jest czołg. Ale okej, w końcu GTA to musi być czołg. Gincie! Gincie, śmiecie. Tak jest. O, oni we mnie wjeżdżają, giną, nie? Oni we mnie wjeżdżają i giną. To mi się podoba. Gdzie ja mam jechać? O, tutaj niedaleko, dobra. O, halo, proszę mnie zostawić. Okej, o, sorry, sorry, przepraszam. Przepraszam bardzo serdecznie. Ja bym chciał się tędy tylko przedostać. Tutaj gdzieś powinienem generalnie zaparkować. Miejmy nadzieję, że czołg mi magicznie nie wybuchnie zaraz. Witam bardzo serdecznie. I co, schowam się do garażu i to będzie koniec? Czy na jakiej zasadzie to działa? Nie wiem, ale witam bardzo serdecznie. Wjedź czołgiem do garażu, okej. Wyjdź z czołgu i opuść garaż. Przecież mi oni mnie zajebią. A nie. Nie mam gwiazdek.
Aha, no chyba, że tak. Ty, wracać tu. Nie wywiniecie się stąd, wracać tu. Nie zostawię tak tego. Oj, nie zostawię. Wysiadać, kurwa, tajniacy, wysiadać. Ty, ale będą mnie ścigać? <laughs> Tak jest, tak jest. Mam furę tajniaków, nikt mnie nie powstrzyma.
Nikt, giń!
Dobra, no tego to się autentycznie nie spodziewałem. O, siema, se zaparkuję. To jest w ogóle sklepik, witam. Oj, tu można piłę już kupić. Ile piła kosztuje? No ja generalnie piłę mam, także...
$500, what the fuck. Pojebało kogoś chyba.
No ale dobra, wydaje mi się, że tutaj będziemy kończyć ten odcinek. Zrobiliśmy no całkiem sporo, całkiem sporo. Nawet pojeździliśmy troszeczkę czołgiem i zrobiliśmy troszeczkę rozpierdolu na mieście, gdzie mi się to podoba. No i póki co chyba będziemy tutaj kończyć ten odcinek. Także mam nadzieję, że wam się podobało. No i widzimy się w następnym.
Siemano!
Czyli co? Włączyć misje policyjne? Ty, czy to jest policyjny cheatach? What the fuck? No niby tu ma jakąś syrenę, o chuj to chodzi.
Jak to zapierdala, what the fuck? O!